Witam serdecznie, nazywam się Michał Bańka, choć znany jestem bardziej po prostu jako Baniak. Włączyliście film pod tytułem Co to jest RPG, więc pozwólcie, że spróbuję wam to wyjaśnić. Czemu akurat ja? Ponieważ od 20 lat zajmuję się RPG, a od 2013 roku prowadzę największy w Polsce kanał poświęcony tej rozrywce. Na nim właśnie jest ten film. Skoro już się znamy, przejdźmy do wyjaśnień. Na pewno słyszeliście o tajemniczym skrócie RPG. Pochodzi od angielskiego Role Playing Games, czyli dosłownie gry z odgrywaniem roli, ale takie tłumaczenie u nas się nie przyjęło. Mówimy o nich gry wyobraźni, narracyjne lub najczęściej fabularne. W skrócie mówimy RPG, a niektórzy jeszcze mówią o nich stołowe lub papierowe. Możliwe, że widzieliście je już wcześniej, ale nawet o tym nie wiedzieliście. W grę RPG grały dzieciaki z pierwszego odcinka Stranger Things, ale także ekipa nerdów z teorii Wielkiego Podrywu i to nie raz. RPG pojawia się także w filmie E.T. oraz serialach Różowe lata 70., Community i IT Crowd. Obecnie mamy prawdziwy rozkwit tej rozrywki w sieci i mediach. Pojawia się coraz więcej kanałów podobnych do mojego, mamy kilka wydawnictw w Polsce specjalizujących się w grach fabularnych, a graczy w Polsce szacuje na ponad 100 tysięcy. Lecz nie znaczy, że jest to znana rozrywka. Wiele osób wciąż nie wie, czym ona jest. Od tego właśnie jestem ja i ten film. Idziemy dalej. W skrócie, gra fabularna polega na spotkaniu ze znajomymi przy jednym stole, realnym lub wirtualnym, i przeżyciu fantastycznej przygody. Mamy swoje role, scenariusz, rzucamy kostkami, śmiejemy się i udajemy, że nasze postacie dokonują niezwykłych rzeczy. Mamy XXI wiek i granie w RPG ze znajomymi przez sieć jest już bardzo proste, ale na potrzeby tego materiału omówię tradycyjne przy wspólnym stole. Ja zdecydowanie tak właśnie wolę. Jeśli chcecie dowiedzieć się o graniu przez sieć, zapraszam po link do opisu filmu. Zanim przejdę dalej, muszę powiedzieć, że to nie są gry planszowe. Nie mamy planszy ani pionków. Nawet jeśli pojawiają się na stole, to i tak nie opieramy na nich swojej zabawy. To także nie jest gra w karty, chociaż na stole mamy sporo papieru i informacje o naszych postaciach zapisujemy na arkuszach zwanych kartami postaci. To nie jest gra bitewna, w niej głównie chodzi o strategię wojenną i ruchy jednostek. U nas mogą pojawić się figurki, ale także nie opieramy na nich głównych zasad gry. To też nie są gry komputerowe. Istnieją gry RPG na komputer, ale my na takie mówimy właśnie komputerowe RPG, takie jak Skyrim, Wiedźmin albo Mass Effect. Dla odróżnienia gamerzy właśnie o naszych mówią stołowe lub papierowe RPG. W każdym razie gry fabularne to nie gry komputerowe, konsolowe czy coś podobnego. Zatem czym właściwie są? Jak mówiłem wcześniej, są spotkaniem i zabawą grupy osób. Im lepiej się znają, tym raczej ciekawsza będzie rozgrywka. Takie spotkanie nazywane jest sesją i trwa 3-4 godziny. Jedna z osób przyjmuje rolę prowadzącego, czyli mistrza gry. Musi wcześniej przygotować się do sesji, czyli wybrać lub napisać scenariusz w ustalonym wspólnie świecie gry. A tych światów są setki. Można grać jak Władca Pierścieni, Warhammer czy D&D. Można znaleźć się w świecie science fiction jak Gwiezdne Wojny, Duna czy Obcy. Możecie grać w horror jak Zew Cthulhu, postapokaliptyczny thriller jak Mad Max czy Wodny Świat, a także klimat cyberpunka, ale też komedie, historie detektywistyczne, wojenne czy opowieści o wampirach lub superbohaterach. Wy sami wybieracie, gdzie udacie się w podróż. Do tych światów lub systemów są podręczniki RPG, gdzie autorzy umieścili opis świata i mechanikę gry, czyli którymi kostkami się rzuca lub jakich kart używa do określania prawdopodobieństwa. Ale o tym później. Wróćmy do przygotowania prowadzącego. On właśnie sięga po taki podręcznik. Tam może znaleźć gotowy scenariusz, który jest szkieletem opowieści, głównym zarysem przygody, która jest jeszcze pusta. Poznaje poszczególne wydarzenia, bohaterów do napotkania, skarby do znalezienia, zagadki do rozwiązania i potwory do pokonania. Kiedy zrobi notatki i przeczyta scenariusz, jest gotowy do sesji RPG. Jednym słowem, mistrz gry ma przed sesją więcej pracy, ale są osoby, jak ja, które uwielbiają te dodatkowe obowiązki i odnajdują się w nich. A co jeśli już je spełnią? Najczęściej pierwsze spotkanie ma na celu właśnie stworzenie tych postaci zgodnie z zasadami z podręcznika. Wszystkie szczegóły dotyczące bohatera zapisujemy na karcie postaci. Jest to zbiór detali opisujących odgrywaną postać. Tam wpisujemy jej cechy, wyposażenie, historię i także tam notujemy jej rozwój, który będzie postępował po kolejnych sesjach. A na kolejnych sesjach to już same przygody. Mistrz gry opisuje świat i wciąga postacie w historię. Ale także odgrywa napotkane istoty i potwory i robi co w jego narracyjnej mocy, żeby przygoda szła w ciekawą stronę. Rolą graczy jest wczucie się w swoje postacie i granie zgodnie z ich przekonaniami. Deklarują, co robią i mówią ich bohaterowie. Mistrz gry natomiast reaguje na te deklaracje. I odwrotnie, gracze reagują na to, co mówi prowadzący. Można całą rozgrywkę sprowadzić do wymiany opisów i dialogów między postaciami, ale jest to uproszczenie robione na potrzeby tego filmu. Dochodzi czasem rzucanie kostkami o nietypowych kształtach. Od 4 do 20 ścianek. Wynik rzutu jest interpretowany przez grających jako sukces lub porażka z różnymi modyfikacjami. Kostki dają nam element nieprzewidywalności. Gracz czuje niepokój, gdy deklaruje, że jego bohater ma zrobić coś ryzykownego, jak przeskoczenie nad przepaścią. Po rzucie mistrz gry opisuje, czy nam się to udało, czy może w tę przepaść wpadliśmy. Tak wygląda sesja RPG. Przez kilka godzin siedzimy w świetnym towarzystwie, śmiejemy się, żartujemy, odgrywamy, rzucamy kostkami, jemy przekąski i wchodzimy w świat wyobraźni, całkowicie odpoczywając od trudów codzienności. RPG to także wiele innych doznań. Nasze postacie mogą się kłócić, złościć, denerwować, ale także smucić i przeżywać całą gamę innych emocji. Najważniejsze jednak, żeby zostawić wyobrażenie emocji przy stole i nie przenosić ich do rzeczywistości. Gry fabularne to cudowna rozrywka, rozwijająca kreatywność, zacieśniająca więzy i dająca wiele radości. Możemy drużynowo pokonywać trudności i to wszystko w domowych, bezpiecznych warunkach. Pod kątem rozwoju psychologicznego, edukacji czy wychowania ma także ogromne zalety. By je poznać, sięgnijcie po inne filmy, prace naukowe albo publikacje. Po moim wyjaśnieniu może się u Was wciąż pojawić kilka pytań.
Oto ten najczęściej zadawane mi, kiedy na żywo tłumaczę komuś, co to jest RPG. Ale gdzie wy to wszystko widzicie? Na monitorach czy planszy? Jak mówiłem, to nie jest gra komputerowa czy planszowa. Widzimy wszystko oczami wyobraźni. Opisujemy, co pojawia się w naszych głowach. Czasem prowadzący pokaże jakiś obrazek albo coś sobie zapiszemy, ale nasze słowne opisy przetwarzamy na obraz wyobraźni i to właśnie tam się wszystko dzieje. Wiem, że może się to wydawać nieco abstrakcyjne, ale to jest jak z książką. Patrzysz na litery, ale widzisz obrazy, prawda? Tak samo jest z RPG. Co najlepsze, gdy wspominamy przygodę sprzed lat, nie pamiętamy, jak siedzieliśmy przy stole, ale przypominamy sobie emocje i obrazy, które nam wtedy towarzyszyły. To jest właśnie piękno gier fabularnych. Nie podoba mi się, że jedna osoba to prowadzi i wie wszystko. Nie traktujcie mistrza gry jako przeciwnika. On jest jednym z was, jest osobą, która wcześniej się przygotowała i poświęciła na to dużo czasu. I jej jedynym celem jest, byście wszyscy się razem dobrze bawili. On jest mistrzem ceremonii, zna jej etapy, podejmuje decyzje dla dobra opowieści i jest reżyserem tego przedstawienia. Ale nie wie dokładnie, co się stanie, gdy wszyscy improwizujecie swoje reakcje na to, co niesie świat. Nikt nie zapisał wcześniej waszych wypowiedzi i pomysłów, one są tylko interpretowane przez prowadzącego. Wy macie jakiś klub, gdzie się gra w RPG? Najczęściej gramy w małych gronach od 3 do 6 osób. Gramy po szkołach, piwnicach i domach. RPGowcy zakładają czasem kluby, ale prowadzą także fanpage, kanały, podcasty i strony. Czasem spotykamy się w większym gronie, dużo większym. To są konwenty. Kilkaset lub kilka tysięcy osób zjeżdża się na weekend z całej Polski, żeby spędzić miło czas, spotkać znajomych i poznać nowe gry. Kim są RPGowcy? Jesteśmy zwykłymi ludźmi, którzy dzielą się wspólną pasją do fantastyki. Lubimy czytać, grać i oglądać filmy. Nic w tym nadzwyczajnego. Popytajcie znajomych, może sami grają w RPG, ale wy o tym jeszcze nie wiecie. Już rozumiem i chcę zagrać. Jak mogę zacząć? Jeśli chcesz być graczem, poszukaj innych osób do grania. Wśród znajomych, na konwencie lub w sieci. Na przykład na moim serwerze Discord gramy 1000 sesji rocznie, więc szybko znajdziesz i prowadzącego, i ekipę. Jeśli chcesz zostać mistrzem gry i masz już ekipę, poczytaj nieco więcej. Obejrzyj nieco materiałów na moim kanale, np. poradników i sesji. Zobacz w sieci, w co można pograć i kup podręcznik. Jeśli jest taka możliwość, pobierz bezpłatny starter lub kup zestaw startowy. Znajdziesz w nich krok po kroku instrukcję, jak należy zacząć. Powodzenia. Ja wciąż nie wiem, co to są gry RPG. Często na żywo tłumaczę, co to jest RPG i najlepiej wychodzi, kiedy prezentuję dwuminutową rozgrywkę z rozmówcą. Wyciągam kostkę i zaczynam przygodę. Z wami nie mam takiej możliwości, więc zakończę pokazaniem kilku fragmentów z własnych sesji. One najlepiej wam pokażą, o co w tym chodzi. Dziękuję za oglądanie i gorąco zachęcam do sięgnięcia po gry fabularne. Nie idziecie daleko. Natrafiacie na... Ciężko powiedzieć, żeby to był hotel, jest taki przybytek, jakaś noclegownia. Nie wiem, żeby tutaj było wielu gości, ale wchodzicie na hol główny, pełna mozaika na podłodze, ale też fontanna na środku tej wielkiej sali. Koraliki są we wszystkich przejściach, mały bar i właściciel traktujący was niemalże jak arystokrację, w końcu goście z Ameryki.
No tak.
A, i pokoje dla wszystkich panów.
Tak.
Tak? Dobrze. To będzie, szanowny panie, 20 funtów.
20 funtów?
Targuj się.
Nie mówiłem. Właśnie Brutus mówił, żeby się targować. <clears throat> Że to obraza, jak się tak nie robi.
No, jest to o połowę minimum trzeba zejść.
Ale...
Powiedz 5 i dojść do 10.
Wie pan co? Jednak w Kairze nawet tak drogo nie było. No myślę, że 10 chyba.
10 funtów? 10 funtów? Mówi pan, że nocleg u mnie nie jest wart 20 funtów?
No, wie pan, jeszcze nie byliśmy u pana. Wiemy, ile w Kairze płaciliśmy.
Aksamitne świeże pościele, śniadanie. 10 funtów! I to pan to mi mówi. Mam chorą babcię. Jakoś muszę ją utrzymać. 10 funtów.
No, dobrze.
A pan spojrzy na naszego kolegę po ostatnim wieczorze właśnie w hotelu, to proszę jak wygląda. Blady, ledwo chodzi, o. I tutaj, no właśnie, u pana pewnie przyjdziemy i co?
Ale nie był u mnie.
Dobrze. 18.
18. Nie może pan powiedzieć 18. Musi pan powiedzieć... Nie musi pan targować? Musi pan powiedzieć trochę więcej. 18.
To nie, 11?
O, dokładnie, skumał pan. 11, słyszeliście? 11 funtów. Utrzymanie tych pokojów kosztuje mnie 12.
No, dobra, 17?
Nie 17, nie, nie, nie. Musi pan powiedzieć teraz 14.
14?
14! Chyba pan żartuje. Chce pan mnie zrujnować? 14 funtów. Nie wezmę mniej niż 17. Prędzej skonam.
16?
Dobra, zgoda.
Dobra.
Widzisz, że to się otworzyło. Blask stamtąd. I widzisz, zaczynają pojawiać się ogromne, szponiaste, długie pazury. Łapią się z jednej strony, łapią się z drugiej i z tego światła wychodzi czaszka jelenia z wielkimi rogami. Jest na głowie bardzo chudego, długiego, humanoidalnego stworzenia o gołym, owłosionym brzuchu, o futrze na kroczu, poza tym jest nagi. Chudy, ogromny brzuch. I widzisz, że schylił się, musi mieć spokojnie ponad 3 metry, schylił się, zaglądając do środka. I robisz sobie test poczytalności.
To nie jest moja silna cecha. 0,1.
Pięknie. Co robisz? Widzisz, że wystaje mu broda spod tej czaszki jeszcze.
Czy udało mi się broń wyciągnąć od tej dziewczyny?
Ta broń leży obok.
Okej, to łapię za broń w takim razie. Co oni robią?
Mhm. Wiesz co, on tą dziewczynę troszkę, wiesz, wyciągnął spod siebie.
Dobra. To fuck.
Czujesz smak krwi w ustach.
Okej. Biorę broń.
Mhm.
Tak, no i celuję do tego, co wyłazi z tych drzwi.
No. Mhm. No. Patrzy na ciebie. Mhm.
I widzisz, że wyciąga rękę w stronę tej młodej dwójki.